Rozdział trzeci. Podstawy uprzedzeń. To w końcu dlaczego Polacy nie lubią Warszawki? W waszych odpowiedziach na to pytanie najczęściej pojawiającym się motywem była pycha mieszkańców stolicy. Bezpodstawne wywyższanie się i duma z samego tylko faktu mieszkania w Warszawie to cechy, które wychodzą na pierwszy plan. Bo uważają, że są lepsi od innych, a nigdzie nie spotkałem tylu wieśniaków co w Warszawie. Wpojono tym ludziom złudne pojęcie o tym, że są elitą narodu. Bo Warszawa to stan umysłu, uważają się za najważniejszych. Buta, pycha i wiochmeństwo. Nic dziwnego, że warszawiacy bywają tak źle odbierani, skoro niektórzy z nich epatują swoją wyższością. Logicznie myśląc, ciężko darzyć kogoś sympatią, jeżeli od razu daje nam do zrozumienia, że stoi wyżej niż my. Zupełnie naturalnym jest dla nas cenienie ludzi za skromność i krytykowanie wywyższania się. Zwłaszcza takiego bezpodstawnego, z jakim mamy tutaj do czynienia. Ale nie jest to absolutnie jedyny zarzut w kierunku mieszkańców stolicy, jaki nam przytoczyliście. Bo myślą, że Polska kończy się wraz z granicami Warszawy. Potrzeby i problemy warszawiaków są obce dla ludzi z tak zwanych prowincji. Poza tym w dużych miastach rodzą się idee i pomysły, które nie dotyczą 90% społeczeństwa, a urastają do rangi ogólnokrajowej. I to jest bardzo dobre spostrzeżenie. Oczywiście jest to problem występujący nie tylko u warszawiaków. Większość z nas uważa, że kłopoty wewnątrz naszej bańki informacyjnej są bardziej istotne od innych. Jednak w stolicy znajdują się centra medialne, które potrafią rozdmuchać jakiś temat dotyczący głównie tylko Warszawy do rangi ogólnokrajowego problemu. Do tego dochodzi też fakt, że jako największe miasto w Polsce Warszawa ma również potencjalnie największą bańkę informacyjną i to taką na prawie 2 miliony ludzi. Ale zostańmy chwilę przy stolicy jako centrum kraju. Wielu ludzi może mieć za złe warszawiakom, że ich miasto jest faktycznie centralnym ośrodkiem życia politycznego, biznesowego i kulturalnego. I jest to generalnie nie do uniknięcia, w końcu to zupełnie naturalne. Jednakże może to budować w mieszkańcach stolicy pewne poczucie istotności, bo w końcu to u nich zapadają najważniejsze decyzje i zarabia się też największe pieniądze. A jeżeli już jesteśmy przy pieniądzach, to również może to być użyte jako argument przeciwko mieszkańcom stolicy. Bo kto lubi, kiedy ktoś chwali się swoimi pieniędzmi, próbując uchodzić za bogatszego niż jest w istocie, a nawet gdy ktoś nie epatuje bogactwem, to u niektórych naszych rodaków występuje pewien silny dyskomfort spowodowany zaledwie samą świadomością, że ktoś może zarabiać lepiej niż oni. Te wszystkie argumenty przeciwko warszawiakom mają również drugie dno, bardziej nietypowe. Może się to wydawać śmieszne, ale niechęć wobec mieszkańców stolicy może zostać w pewnym stopniu wyjaśniona naukowo. Bo o ile w komentarzach pisaliście czasem celne spostrzeżenia, to były one dość spontaniczne i intuicyjne. I nie ma w tym nic złego, wręcz przeciwnie. Po cichu właśnie liczyłem, że otrzymam od was taki szczery i intuicyjny obraz warszawiaków, ale czy ta diagnoza ma potwierdzenie w nauce? Z psychologicznego punktu widzenia sprawa stosunków warszawiaków z resztą Polski nie rokuje dobrze. W momencie, gdy do sprawy podchodzimy z bagażem uprzedzeń budowanych przez dziesięciolecia, to trudno jest ocenić sytuację na chłodno. Przez to istnieje tendencja do tego, aby mieszkańcom stolicy był przypisywany kompleks wyższości, natomiast osobom spoza Warszawy kompleks niższości. I to wszystko pomimo tego, że oczywiście zdecydowana większość tych osób nie posiada na co dzień żadnego z tych odczuć, nie przeszkadza to jednak naszemu umysłowi wtłaczania nas z automatu w konkretne ramy. Czy słyszałeś kiedyś o czymś takim jak efekt jednorodności grupy obcej? Jest to tendencja znana od lat w psychologii. Pierwszy opisał ją angielski badacz Henry Tajfel już w latach 60. Ten efekt polega na tym, że my, ludzie, mamy z natury tendencję do ujednolicania grup, z którymi się nie utożsamiamy. Jednocześnie zakładamy, że nasza własna grupa jest dużo bardziej różnorodna niż te, do których nie należymy. Do tego dochodzi jeszcze fakt, że potrafimy wyciągnąć pewną prawidłowość na temat całej grupy po zauważeniu jej u zaledwie jednego jej członka. Dla lepszego zrozumienia umieśćmy to w ramach przykładu. Wchodzisz do Żabki i widzisz taką oto scenę. Gość awanturuje się przy kasie, obrażając przy tym kasjerkę. Myślisz sobie, co za niewychowany buc. Nagle z ust pieniacza pada zdanie: u nas w Warszawie już byś straciła pracę. I tutaj zaczyna działać efekt jednorodności grupy obcej. Twój mózg zaczyna ci podsuwać pewien schemat, według którego wszyscy warszawiacy to chamy i furiaci. Trzeba tutaj zaznaczyć, że Polacy nie są w tej kwestii wyjątkowi. W wielu krajach można zauważyć trend, który polega na wyśmiewaniu i krytykowaniu stolicy kraju i jej mieszkańców. Amerykanie nie lubią Waszyngtonu, twierdząc, że to miasto jest zamkniętą bańką, która nie reprezentuje w dobry sposób całego kraju. Australijczycy ukuli nawet termin Canberra bashing, który oznacza właśnie zmasowane krytykowanie ich stolicy, głównie z powodów nieefektywnego zarządzania tamtejszej elity politycznej. Nawet Brazylijczycy uważają swoją stolicę, nomen omen Brazylię, za sztuczne miasto niegodne reprezentowania ich kraju. Niemniej każdy naród ma swoje własne podejście do tego tematu i patrząc na nas, Polaków, widać ten charakterystyczny stereotyp naszego rodaka nienawidzącego swojego sąsiada. W roli sąsiada w tym wypadku występują warszawiacy. A teraz najlepsze, ta tendencja uprzedzeń nie dotyczy tylko mieszkańców stolicy, w ogóle nie musi dotykać to kwestii pochodzenia. Takie uprzedzenia mogą być kreowane na podstawie Wyglądu, narodowości albo nawet płci. Powiedzmy, że widzisz kobietę, która kierując auto wrzuciła lewy kierunkowskaz, chociaż skręcała w prawo. Wniosek? Bardzo prosty. Kobiety nie potrafią jeździć. I nasz mózg ma w takich sytuacjach naprawdę duże opory przed tym, żeby podpowiedzieć nam, hej, przecież widzisz tylko zachowanie jednego człowieka, indywidualny przypadek, na podstawie którego nie można, albo przynajmniej nie powinno się wyciągnąć wniosków dotyczących całej grupy. Zamiast tego stara się nas przekonać, że masowe szufladkowanie ludzi to całkiem niezły pomysł na życie w społeczeństwie. To właśnie leży u podstaw wielu tarć na linii Warszawa, reszta Polski. Uprzedzenia podsycane przez techniczne uwarunkowania naszych umysłów i nie znaczy to oczywiście, że wszystkie zarzuty wobec warszawiaków są bezpodstawne, ale nawet jeżeli któreś z obserwacji są słuszne, to być może mają one dużo mniejszą skalę niż faktycznie nam się wydaje. Rozdział 5. Fakty, nie mity. Większość naszych rodaków wyobraża sobie typowego warszawiaka jako dynamicznego człowieka biznesu, dobrze zarabiającego w drogich ciuchach i z progresywnymi poglądami. Ale jaka jest prawda? Czy naprawdę ludzie w Warszawie żyją tak, jak nam się wydaje? To może zacznijmy od bogactwa. Mediana zarobków w marcu 2024 wyniosła w Warszawie 8900 zł brutto. Dla porównania w tym samym okresie mediana w całym kraju wyniosła nieco ponad 6,5 tysiąca brutto. Różnica więc jest spora, bo wynosi około 2400 zł. Jest tylko jedno ale. Koszty życia. Warszawa jest najdroższym miejscem do życia w Polsce. Ten klip był naprawdę dobry. Nie zapomnij wpaść na główny kanał Nie wiem, ale się dowiem, by zobaczyć jego pełną wersję. Dołącz do społeczności Filar, inicjatywy od mężczyzn dla mężczyzn. Możesz znaleźć tam mnie, w pełni bezpłatną pomoc psychologiczną i wiele więcej. Wpadnij po białko oraz witaminy naszego partnera KFD i złap rabat z kodem nie wiem 5.